W tym filmie opowiem Ci o izomerii. Wyjaśnię też zasady nazewnictwa alkanów. Zapraszam. Izomeria to zjawisko, w którym związki chemiczne mają ten sam wzór sumaryczny, czyli taką samą liczbę i rodzaj atomów, ale różnią się budową cząsteczek, mają inne wzory strukturalne. Alkany, będące węglowodorami nasyconymi, ze względu na budowę łańcucha węglowego, dzielimy na alkany nierozgałęzione, na przykład butan, i alkany rozgałęzione, na przykład dwa metylopropan. Zauważ, że oba te związki, mimo że mają inne wzory strukturalne, to ich wzory sumaryczne są identyczne, gdyż składają się one z takiej samej liczby atomów węgla i wodoru, czyli te związki są izomerami, bo izomery mają ten sam wzór sumaryczny, ale inne wzory strukturalne. Metan, etan i propan mają zbyt krótkie łańcuchy, by posiadać izomery. Dlatego pierwszym alkanem posiadającym izomery jest butan. Zapisałem je przy użyciu wzorów półstrukturalnych. Pierwszy związek to N-butan. Litera N użyta jako przedrostek mówi o tym, że mamy do czynienia ze związkiem o prostym łańcuchu. Po prawej mamy dwa metylopropan. Oba te związki są izomerami szkieletowymi, bo różnią się szkieletem, czyli łańcuchem węglowym. Im dłuższy łańcuch węglowy węglowodoru, tym więcej ma on izomerów. Izomery konstytucyjne różnią się kolejnością i sposobem połączenia atomów w cząsteczce. Możemy je podzielić na izomery szkieletowe, różniące się budową łańcucha węglowego, izomery funkcyjne, o nich porozmawiamy przy okazji omawiania kwasów karboksylowych, i izomery położenia, z którymi spotkasz się na kolejnej lekcji przy okazji omawiania alkenów. Zadanie pierwsze. Ustal, czy podane związki chemiczne są izomerami. I mamy podane wzory półstrukturalne dwóch różnych związków. Zacznijmy od porównania liczby i rodzajów atomów budujących obie cząsteczki. Policzyłam, że pierwsza z nich składa się z siedmiu atomów węgla i szesnastu atomów wodoru. Druga zaś składa się jedynie z sześciu atomów węgla i czternastu atomów wodoru. W związku z tym, że te liczby się ze sobą nie zgadzają, od razu wiem, że te związki nie są izomerami.
Ale porównajmy jeszcze budowę ich łańcuchów węglowych. Oba związki mają nierozgałęzione łańcuchy, a my wiemy, że izomery powinny różnić się budową łańcucha węglowego. Czyli znów wniosek z tego taki, że te związki nie są izomerami, więc taką informację zapiszę też w odpowiedzi do zadania. Zadanie drugie o identycznej treści. Znów mamy ustalić, czy podane związki chemiczne są izomerami. Porównajmy liczbę i rodzaj atomów, z jakich się składają. Związek pierwszy jest zbudowany z siedmiu atomów węgla i szesnastu atomów wodoru. Drugi związek także składa się z siedmiu atomów węgla i szesnastu atomów wodoru, co wskazuje na to, że związki te są izomerami. Ale porównajmy jeszcze budowę ich łańcuchów węglowych. Związek pierwszy ma łańcuch rozgałęziony, a związek drugi łańcuch nierozgałęziony, czyli różnią się one budową łańcucha, więc są izomerami. I taką informację zapiszę w odpowiedzi do zadania. Izomery mają różne właściwości fizyczne i chemiczne. Weźmy chociażby temperatury wrzenia. Butan wrze w temperaturze minus pięćdziesiąt pięć setnych stopnia Celsjusza, a dwa metylopropan, będący izomerem butanu, wrze w minus jedenastu i siedmiu dziesiątych stopnia Celsjusza. Pentan wrze w temperaturze trzydziestu sześciu i jednej dziesiątej stopnia Celsjusza. Temperatury wrzenia jego izomerów są niższe. dwa metylobutan wrze w dwudziestu siedmiu i ośmiu dziesiątych stopnia Celsjusza, a dwa dwa dimetylopropan w temperaturze dziewięć i cztery dziesiąte stopnia Celsjusza. Możemy z tego wyciągnąć następujący wniosek. Temperatury wrzenia alkanów o tej samej liczbie atomów węgla w cząsteczce obniżają się wraz ze stopniem rozgałęzienia łańcucha węglowego. Dlaczego? Bo oddziaływania międzycząsteczkowe, czyli siły między cząsteczkami, są słabsze. Cząsteczki rozgałęzione kształtem są bardziej zbliżone do kuli, przez co powierzchnia wzajemnego oddziaływania między cząsteczkami jest mniejsza. Cząsteczki nierozgałęzione są długie, więc powierzchnia ich wzajemnego oddziaływania jest większa. Grupa alkilowa, zwana też alkilem, to fragment cząsteczki alkanu po odłączeniu od niego atomu wodoru. I tak, jeśli od metanu odłączy się jeden atom wodoru, powstanie grupa metylowa, zwana też metylem. Jeśli od etanu odłączy się jeden atom wodoru, powstanie grupa etylowa, zwana etylem.
Jeśli od propanu odłączy się jeden atom wodoru, powstanie grupa propylowa, zwana propylem. A jeśli to od butanu odłączy się jeden atom wodoru, powstanie grupa butylowa, zwana butylem. Teraz wytłumaczę Ci, w jaki sposób tworzy się nazwy systematyczne rozgałęzionych alkanów na przykładzie tego związku. Zaczynamy od znalezienia najdłuższego i najbardziej rozgałęzionego łańcucha węglowego, który miałby jak najwięcej podstawników, czyli atomy lub grupy atomów połączone z łańcuchem głównym. Ja widzę tu dwie możliwości. Po pierwsze, ten łańcuch składa się z sześciu atomów węgla, ale jest z nim połączony jedynie jeden podstawnik. Druga możliwość, ten łańcuch także składa się z sześciu atomów węgla, ale są z nim połączone aż trzy podstawniki. Dlatego właśnie ten łańcuch będzie moim łańcuchem głównym. W kolejnym kroku ponumerujemy atomy węgla w głównym łańcuchu węglowym. Od której strony zacząć? Otóż pierwszy atom węgla to skrajny atom, który leży jak najbliżej pierwszego rozgałęzienia. Czyli to jest atom pierwszy, to drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Dalej należy ustalić nazwy podstawników i ich lokanty, czyli numery atomów węgla w łańcuchu głównym, do których są one przyłączone. Czyli na przykład to jest podstawnik etylowy połączony z trzecim atomem węgla. Te dwa podstawniki metylowe łączą się z tym samym drugim atomem węgla, a liczbę identycznych podstawników oznacza się przedrostkami di, jeśli są dwa, tri, jeśli są trzy, tetra, jeśli podstawników jest cztery i tak dalej. Zostało nam jeszcze zapisać nazwę tego związku, a robi się to w następującej kolejności. Lokanty plus liczba i rodzaj podstawników w kolejności alfabetycznej i na końcu nazwa węglowodoru pochodząca od najdłuższego łańcucha węglowego. Czyli podstawnik etylowy jest szybciej w alfabecie od podstawnika metylowego, więc zacznijmy od niego. Zapiszę trzy, bo z tym atomem węgla połączony jest nasz podstawnik i dodam jego nazwę, czyli etylo. Dalej mam dwa podstawniki metylowe, oba połączone z drugim atomem węgla. Zapiszę więc dwa przecinek dwa. A że podstawniki są dwa, dodam przedrostek di i nazwę podstawnika, czyli metylo. Nasz główny łańcuch węglowy składa się z sześciu atomów węgla, jak heksan, więc do nazwy tego związku dopiszę słowo heksan. Nazwa naszego alkanu to trzy etylo dwa dwa dimetyloheksan.
Zadanie, w którym wspólnie ustalimy nazwę systematyczną tego alkanu. Zacznę oczywiście od znalezienia najdłuższego łańcucha i ponumerowania jego atomów węgla. Przypominam, że zacznę od węgla skrajnego, leżącego jak najbliżej pierwszego rozgałęzienia. Mamy tu trzy grupy metylowe. W związku z tym nazwę naszego związku zacznę od podania lokantów, czyli numerów atomów węgla, z którymi połączone są podstawniki. dwa, dwa, trzy. Mam trzy identyczne podstawniki, więc dodam przedrostek tri, a następnie zapiszę metylo, bo to podstawniki metylowe. Dopiszę jeszcze słowo heptan, bo główny łańcuch węglowy składa się z siedmiu atomów węgla, tak jak heptan. Zapiszmy odpowiedź. Ten związek to dwa, dwa, trzy trimetyloheptan. Ciekawostka. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku popularnym lekiem przeciwbólowym i usypiającym dla kobiet w ciąży był talidomid. Problem w tym, że nie wiedziano wtedy, że lek składa się z dwóch izomerów. Jeden miał działanie lecznicze, a drugi powodował wady wrodzone u dzieci. Zadanie. Napisz wzory półstrukturalne i nazwy systematyczne wszystkich izomerów szkieletowych alkanu o wzorze C sześć H czternaście. Zacznijmy od najprostszej, nierozgałęzionej formy złożonej z sześciu atomów węgla. Jest to N-heksan. Jedną grupę metylową z samego końca przyłączę do środkowych atomów cząsteczki. Najpierw do atomu drugiego. W ten sposób otrzymałam dwa metylopentan. Potem tą samą grupę metylową przesunę do atomu trzeciego. Będzie to trzy metylopentan. Kolejną grupę metylową z samego końca cząsteczki połączę z środkowym atomem węgla. Teraz mam dwie grupy metylowe połączone z drugim i trzecim atomem węgla. Dlatego jest to dwa trzy dimetylobutan. A teraz obie grupy metylowe będą połączone z tym samym atomem węgla. Jest to dwa dwa dimetylobutan. To wszystkie izomery tego alkanu. Na koniec opowiem Ci o rzędowości atomów węgla w węglowodorach. Pierwszorzędowy atom węgla łączy się tylko z jednym atomem węgla. Oznacza się to w ten sposób taką jedynką z kółeczkiem w indeksie górnym. Drugorzędowy atom węgla łączy się z dwoma innymi atomami węgla. Oznacza się to w ten sposób.
Trzeciorzędowy atom węgla łączy się z trzema innymi atomami węgla, co oznaczamy tak. I w końcu czwartorzędowy atom węgla, jak się pewnie domyślasz, łączy się z czterema innymi atomami węgla, a oznacza się to taką czwóreczką z symbolem stopnia. Przykład. W tym alkanie mamy sześć węgli pierwszorzędowych. Będą to skrajne atomy węgla. Mamy dwa węgle drugorzędowe, dwa węgle trzeciorzędowe i jeden węgiel czwartorzędowy. A ten związek to dwa dwa trzy pięć tetrametyloheptan. Zapamiętaj najważniejsze. Izomeria to zjawisko, w którym związki chemiczne mają ten sam wzór sumaryczny, czyli taką samą liczbę i rodzaj atomów, ale różnią się budową cząsteczek. Mają inne wzory strukturalne. Izomery konstytucyjne różnią się kolejnością i sposobem połączenia atomów w cząsteczce. Izomery szkieletowe różnią się budową łańcucha węglowego. Grupa alkilowa. Alkil to fragment cząsteczki alkanu po odłączeniu od niego atomu wodoru.